Hej, tu Sysia, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj kosmetyczka marca, mamy nowy miesiąc, więc nowe produkty do używania i do testowania. W marcu będzie na pewno trochę więcej nowości niż ostatnio. Zrobimy sobie również podsumowanie mojej pielęgnacji, pokażę Wam denka pielęgnacyjne, no i zrobimy sobie podsumowanie kosmetyczki lutego i takie szybkie recenzje kosmetyczne. Zmieniłam delikatnie formułę tego odcinka, mam nadzieję, że Wam się spodoba, także zapraszam do oglądania. W pielęgnacji aktualnie używam dziewięciu produktów i mam cztery denka, więc od tego sobie zaczniemy. Pierwszym kosmetykiem będzie krem na zimę z Basic Lab. Jak widzicie, tutaj ucięłam opakowanie, żeby wydłubać całość. Używał go głównie mój mąż, ponieważ jest to taki otulający mocno krem, a on ma suchą skórę, więc mówił, że ten po prostu jest fantastyczny dla niego, właśnie taki kojący, porządnie nawilżający, delikatnie ochronny, delikatnie tłusty, ale ja również go używałam i używałam go w sytuacjach, kiedy wychodziłam na mróz, gdzieś na spacer, albo miałam mocno przesuszoną skórę, na przykład po retinolu, to wtedy mi się sprawdzał. Nie używałam go bardzo, bardzo często, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy na przykład zapychał skórę, czy nie. Jak używałam tak doraźnie, to absolutnie nie odczułam em, takich skutków. Jest to fajny, niedrogi krem. Uważam, że jak ktoś ma bardzo suchą skórę, taką, która potrzebuje takiego otulenia i nawilżenia, to jest to krem godny polecenia. Następnie zużyłam moje ukochane serum korygujące z retinalem z Basic Lab. Jak już wspominałam we wcześniejszych odcinkach, jest to jeden z przełomowych produktów dla mojej skóry. Retinal zrobił z moją skórą niesamowite rzeczy i bardzo, bardzo się cieszę, że miałam okazję go używać, testować i no, ta skóra naprawdę się poprawiła, więc w przyszłości na pewno będę chciała kupić y, kolejne opakowanie, no ale teraz używam serum z retinolem, więc przypuszczam, że dopiero na jesień kupię sobie kolejne opakowanie, ale na pewno będę chciała poużywać. Zużyłam również ten produkt pod oczy od doktor Ireny Eris z serii Authority, y, ten z takim kopytkiem. Dla mnie spoko, nawilżał to kopytko fajnie chło-, o, jakie chłodne, <laughs> fajnie chłodziło rano przy opuchnięciach, spoko, natomiast ym, no nie zauważyłam żadnych innych rezultatów, bo u mnie pod okiem niewiele się dzieje. Zużyłam również moje ukochane baby, cudowny, najulubieńszy na świecie krem ceramidowy, regenerujący z Basic Lab o lekkiej formule. Opowiadałam Wam o tym kremie już wiele razy. Kocham ten krem. Na pewno z przyjemnością kiedyś do niego wrócę, bo bardzo fajnie odbudowuje moją skórę, wzmacnia ją, zmniejsza jej reaktywność, porządnie nawilża, bardzo fajnie się wchłania i jakby spełnia wszystkie oczekiwania mojej skóry, więc kocham. Teraz przechodzimy do aktualnej pielęgnacji. Produkty, które się przewijają z kosmetyczki na kosmetyczkę, nie będę recenzowała z myślą o osobach, które oglądają mnie co miesiąc i co miesiąc muszą słuchać tego samego, więc postanowiłam, że będę mówić tylko o produktach nowych, jako o takim moim pierwszym wrażeniu i o produktach, które zdenkowałam. Więc pielęgnację tym razem zaczniemy sobie od nowości.
Jest to Cleanology od doktor Ireny Eris. Jest to oczyszczający oleożel do demakijażu i mycia twarzy. I ja zobaczyłam ten produkt jakiś czas temu na Instagramie u Tryfonki i strasznie mnie zaintrygował. Mówię, jaki oleożel, o co chodzi? Po prostu musiałam spróbować, mimo że ja od lat używam do demakijażu takiego płynu D I Y z jakiegoś oleju czy olejku i, i tym zmywam makijaż. Chciałam sobie zrobić taką lekką przerwę i wypróbować ten kosmetyk i zapowiada się bardzo ciekawie, bo faktycznie ma formułę bardzo gęstego żelu, taki trochę maści, a przy aplikacji na twarz robi się z tego taki lekki olejek. Ważne, aby nakładać go na sucho. On przychodzi w zestawie z takim niedużym ręczniczkiem, którym można sobie zrobić kompres, którym można ściągnąć ten makijaż, więc na razie zapowiada się bardzo fajnie, bardzo ładnie zmywa makijaż, całkowicie się emulguje, nie zostaje na skórze nic z tego kosmetyku, co dla mnie jest ogromnym plusem. A do mycia twarzy standardowo dermatologiczna emulsja myjąca z Basic Lab, bardzo lubię ten kosmetyk. Używam również tej maski do twarzy Authority, pokazywałam Wam ją w ostatnim odcinku i teraz widzicie, że jest całkiem porządnie zużyta. Staram się jej używać raz, dwa razy w tygodniu. Jak zużyłam serum fioletowe z retinalem z Basic Lab, to sięgnęłam po ten kosmetyk i to jest emulsyjne serum z półprocentowym czystym retinolem, więc miałam lekki stresik, że może będzie, wiecie, intensywniejszy rezultat, może nie rezultat, tylko intensywniejsze podrażnienie i tak dalej, ale wydaje mi się, że moja skóra dzięki tamtemu serum była już trochę do tego składnika przyzwyczajona, więc nie odczułam jakiegoś mocnego podrażnienia, zaczerwienienia, nic takiego, może delikatne zaczerwienienie i troszeczkę mocniejsze łuszczenie. No i nawilżające, łagodzące po retinalu serum yy, z piętnastoprocentową trehalozą również z Basic Lab. Duże opakowanie, sprawdzałam wczoraj, że mam i jestem mniej więcej w połowie opakowania. Bardzo, bardzo przyjemne serum. Troszeczkę zastępuje mi to uczucie, jakie dawało mi, dawał mi ten krem, czyli takiego ukojenia, złagodzenia. To też jest bardzo, bardzo fajne. Dwa nowe kremy. Pierwszy z nich to krem pod oczy od doktor Irena Eris Circology Youth Highlighting Eye Cream. Rozświetlający krem. Nie odczuwam jakiegoś rozświetlenia, nie odczuwam jakiegoś działania przeciwzmarszczkowego. Delikatnie nawilża, ale też nie jakoś bardzo, bardzo mocno, więc dla takich mało wymagających e, okolic pod oczami moim zdaniem. Natomiast wypowiem się więcej, jak go zużyję. I do twarzy sięgnęłam po tą nowość z Basic Lab. Jest to prebiotyczny krem wyciszający. Tu jest pięć procent prebiotyków, jeden procent wąkrotki azjatyckiej i witamina F, wzmocnienie i balans, czyli um, coś dla skór tłustych, ale nie coś, co tą skórę tłustą wysuszy na wiór, tylko bardziej ją ukoi bez nadmiernego obciążania. Na razie wydaje mi się być bardzo przyjemny, natomiast muszę jeszcze głębiej, po, głębiej go poużywać, dogłębniej ją <laughs> poużywać, żeby więcej na jego temat powiedzieć. Na razie jestem zadowolona, do mojej skóry No paca, paca. Używam sobie również kremu z Yumi Hello Lover. Nie ma go tutaj już zbyt dużo, bo mój mąż również bardzo go lubi. No i na koniec S P F, który muszę już tak wyciskać, wiecie, wydłubywać, więc niedługo mi się skończy i jest to Beauty of Joseon. Bardzo przyjemny S P F, w ogóle nie odczuwa się jego noszenia. Pielęgnacja za nami, więc przechodzimy do podsumowania kosmetyczki lutego. Tutaj mam dziewiętnaście produktów, więc zaczynamy szybkie recenzje. Leży na wierzchu, więc zacznę od mojej cudownej paletki Affect in the Spotlight, którą uwielbiam, jest wspaniale napigmentowana, pięknie cienie się rozcierają, wspaniała kolorystyka. Myślę, że jest w takiej mojej topce top pięć ulubionych palet. Testowałam tą nowość, czyli bazę nawilżającą i zwiększającą przyczepność od Milk, to jest Hydro Grip Primer i faktycznie jest to bardzo dobra baza, która faktycznie zwiększa przyczepność podkładu, która faktycznie nieco przedłuża trwałość makijażu i do tego bardzo przyjemnie nawilża skórę. Jest to coś, co faktycznie daje na skórze rezultat. Czasami jest tak z bazami, że one mają coś robić, a w ogóle nie widać żadnego rezultatu, nie? Przechodzimy do podkładu Claresa Liquid Perfection i znowu powiem Wam, że mam mieszane uczucia co do tego podkładu. Kurde, no musiałam trochę się walczyć z tym podkładem, żeby on dobrze na skórze wyglądał. On wygląda sucho. On podkreśla wszystkie jakieś suche skórki, o których istnieniu nawet nie mieliśmy pojęcia. Krycie ma całkiem ok, ale jeżeli chcemy dobudować tego krycia, to skóra wygląda mega sucho. Widać mocną teksturę, jakby ten produkt tak na powierzchni zostawał. On się tak trochę marzy, więc ja próbuję trochę pędzelkiem, potem wklepać gąbeczką, ale jest z nim zabawy, żeby ładnie wyglądał co niemiara. Nie lubię podkładów, które się nie sklejają ze skórą i ten właśnie się nie skleja, więc sorry. Korektor Hean Camouflage Concealer. Wydawało mi się, że jest lepszy <laughs> kiedyś. Teraz jak go nakładałam pod oczy, to wydawał mi się mocno suchy, w sensie, że tak skóra pod okiem wyglądała dosyć sucho i też zostawia taką lekką jakby teksturkę takiego produktu. Nie jest taki kremowy, tak się ładnie nie wtapia ze skórą, więc jest takim przeciętniakiem. Ten już bardziej do zużycia, ale też moim zdaniem nie ma szału. Puder Claresa Blur, bardzo dobry, przyjemny puder, który wygląda na skórze bardzo naturalnie, delikatnie przedłuża trwałość makijażu, ale delikatnie wygładza teksturę skóry, pięknie pachnie różami, jest bardzo przyjemnym pudrem i myślę, że spokojnie go kiedyś zużyję. Nawet tutaj nie za dużo zostało, myślę, że z połowy to już zużyłam, także brawo Claresa. Używałam sobie również pudru Woalka z Glam Shopu i powiem Wam, że ja jestem tym pudrem zachwycona. Myślę, że to jest jeden z lepszych pudrów rozświetlających.
Ponieważ to rozświetlenie to nie jest rozświetlenie jak rozświetlacz, to nie jest perła błyszcząca, to nie są drobinki, to jest taka satyna, taka piękna satyna, że skóra pokryta tym pudrem nie błyszczy się. Ona wygląda po prostu, jakby było na twarzy mniej podkładu, albo jakby spod spodu wybijała nam jakaś pielęgnacja, albo jakbyśmy spryskali skórę jakąś wykańczającą mgiełką, że wraca nam ten efekt jakby nawilżenia na skórze, ale bez perły i bez drobinek. Uważam, że jest to bardzo, bardzo udany puder rozświetlający dla suchych skór, dojrzałych. Uważam, że powinna być petarda. Bronzer od doktor Ireny Eris, cóż mogę mówić, uwielbiam ten kosmetyk, nigdy mi się nie nudzi, wspaniale mi się nim pracuje i widzieliście go na kanale już tysiąc razy, więc może już przestanę o nim gadać. <laughs> Puder pod oczy Hean Fresh Rosy, też bardzo dobry kosmetyk, który jest kompletnie niewidoczny pod okiem, nie wysusza, nie zostawia żadnej tekstury, delikatnie utrwala korektor, um, subtelnie rozświetla dzięki tej takiej różowej tonacji, ale jest taki leciutki, że w ogóle nie widać dodatkowej warstwy kosmetyku pod oczami, więc super. Róż Hean Satin Blush. Bardzo dobry róż, ładnie utrzymujący się, intensywnie napigmentowany, więc trzeba uważać z jego ilością, ale ma prześliczny odcień, to jest trójka Gerbera. Bardzo go lubię, nieduży, kompaktowy, jakby uważam, że to jest super kosmetyk. Cienie w kremie z Glam Shopu, najczęściej używałam tego, słony karmel. No bardzo przyjemne produkty jako baza pod cieniowanie, jako dodatek do naszego cieniowania, do zrobienia kreski. Jeżeli macie suchą skórę i powieki, to śmiało możemy używać tego produktu jako bazy albo po prostu cienia bez żadnych innych dodatków. Natomiast przy tłustej, opadającej powiece warto jest jednak pod spód nałożyć mm, standardową waszą bazę. I bym prawie zapomniała wspomnieć o moim hitowym odkryciu w tym miesiącu, mianowicie ten konkretny cień baza z Glam Shopu. Jest to odcień Nude Rouge. Jest to kosmetyk, który ma być z jednej strony cieniem w kremie, z drugiej strony bazą pod cieniowanie, a ja w tym miesiącu użyłam go kilka razy jako róż na policzki i totalnie się zakochałam. Produkt, który przepięknie się rozciera, ma odpowiednią pigmentację, prześliczny kolor, do tego zastyga i jest mega, mega trwały. I przez to, że ten konkretny odcień fantastycznie sprawdził mi się jako róż, postanowiłam kupić sobie inny odcień też tych cieni w kremie, aby mieć po prostu inny, inną alternatywę. Także bardzo Wam polecam, jeżeli macie te cienie w kremie, cienio, cieniobazy w jasnych różowych odcieniach, czy jakichś jeszcze innych, spróbujcie ich użyć jako Wasz róż. Będziecie zachwyceni. Poużywałam sobie również tej maskary Sky High od Maybelline w odcieniu brązowym. Bardzo, bardzo mi podpasowała. Jest fajna, trwała, nie odbija się, nie rozmazuje, nie kruszy. Ta szczoteczka, zobaczcie, jest bardzo, bardzo mięciutka, a formuła dosyć rzadka, więc łatwo łapią się końcówki rzęs, które są bardzo delikatne i czasami ciężko jest je złapać. No i ten brązowy odcień, który wygląda troszeczkę lżej bardziej miękko i naturalnie niż czerń. Bardzo często używałam go w tym miesiącu i fajnie mi się sprawdził. Uważam, że jest to tusz godny polecenia. I zostało nam pięć produktów do ust. Zacznę sobie od tej szminki z Inglota, takiej ciemnej fioletowej. Właśnie wbrew pozorom kilka razy jej użyłam. Już mam jej bardzo niedużo, nawet liczyłam, że może uda mi się ją zdenkować, ale bez przesady, Sysia. <laughs> Cudów nie ma. Nie jest to formuła, która jest jakoś tak mocno godna polecenia, bo przy takim kolorze ona się łatwo rozmazuje, więc nie kupiłabym jej ponownie, natomiast fajnie było się nią pobawić, ale raczej używałam ją tak, żeby zrobić jakieś zdjęcie albo nagrać filmik, niż wyjść z nią, wiecie, z domu na zewnątrz, na zakupy czy coś tam <laughs> załatwić. Następnie dosyć nowy dla mnie odcień Hean Luxury siedemset piętnaście Coffee Cup. Mówiłam, że mam go od jakiegoś czasu, ale w ogóle go nie używałam i poużywałam go i jest to prześliczny, nieco chłodny, taki delikatny mauve, ale właśnie na moich ustach wypada na taki chłodny, lekko fioletowy. Bardzo ładny odcień. Tu na ręku wydaje się taki brązowo-różowy, na ustach moich wypada nieco bardziej chłodno, niemniej bardzo, bardzo ładny, fajnie wyważony odcień. Używałam sobie również konturówki Sephora Lip Liner to Go w odcieniu osiemnaście Deep Brown. Bardzo lubię tą konturówkę, ma przepiękny odcień i uwielbiam to, że jest malutka i na pewno będę chciała w przyszłości kupić sobie więcej odcieni, jak pozużywam jakieś swoje konturówki. Używałam również szminki Hean Say Nude w odcieniu Chill Out, czyli czterdzieści dwa. Piękny, chłodny odcień brązu. E, uważam, że te szminki najładniej wyglądają z konturówką, ponieważ są to formuły nawilżające o takim średnim kryciu, więc jeżeli chcemy, aby nasz kształt ust był ładnie podkreślony, to najlepiej wyglądają właśnie z konturówkami. No i na deser została nam szminka Yves Saint Laurent Rouge Pure Couture w odcieniu dziesięć. E, no bardzo ładny kolor, piękny, taki na co dzień, na szybko do posmarowania ust, ale też na wieczór jak najbardziej do jakichś stylizacji wieczornych. Bardzo przyjemna, nawilżająca formuła, ale dosyć trwała jak na nawilżającą formułę. Piękne krycie, yy, piękny zapach, taki bardzo ekskluzywny. Ten odcień dziesiątka zdecydowanie wart uwagi. Więc to tyle z kosmetyczki lutego. Przechodzimy do kosmetyczki marca. Co wybrałam w tym miesiącu do testowania? Sprawdźcie! <laughs> I do kosmetyczki marca wybrałam sobie dwadzieścia produktów. Większość z nich to będą nowości, które testowałam ostatnio na kanale, ponieważ chciałabym zrobić dogłębniejszy ich test i sprawdzić, czy faktycznie są takie, jakie wydawały się w teście pierwsze wrażenie. Pierwszym z tych produktów będzie podkład Match Me od Hean, który wywarł na mnie bardzo pozytywne wrażenie w teście. Dzisiaj również go używałam i również jestem z niego bardzo zadowolona. Podkład, który ładnie matuje skórę. Nałożony na bogatą pielęgnację, tak jak dzisiaj, daje takie nawilżone delikatnie wykończenie. Natomiast przy mniejszej ilości pielęgnacji jest ono raczej matowe. Podkład pięknie skleja się ze skórą, Nie podkreśla tekstury, ładnie się rozciera. Na razie jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego produktu. Do kosmetyczki miesiąca dołącza również nowy dla mnie puder od doktor Ireny Eris. Jest to Matte and Blur w odcieniu Translucent, to jest taki make-up fixer i tutaj jak zobaczyłam, że on jest taki mocno sypki, to miałam um, takie bardzo um, duże nadzieje, że okaże się fajny. No i jak nakładałam go dzisiaj, to byłam totalnie w szoku, jak on pięknie wygładza teksturę skóry. On ma taki delikatny kolor, ale na skórze faktycznie wypada transparentnie, ale nie bieli, co jest dużym plusem. Jeśli okaże się, że ten puder dodatkowo przedłuża mat na mojej skórze, to myślę, że, że jest to potencjał na ideał dla mnie. Będę w tym miesiącu również testować paletkę Contour Powder Palette od Hean, te konturujące odcienie. Dzisiaj nałożyłam sobie ten najjaśniejszy i odrobinę najciemniejszego i podtrzymuję, że rozciera się bardzo, bardzo przyjemnie. Wygląda na skórze bardzo ładnie, więc y, liczę, że, że to będzie jakiś hit tego miesiąca. Będę również testowała te sypkie rozświetlacze Cloud i Lumi z Hean. Nie jestem ostatnio jakąś taką wielką fanką mocnego rozświetlenia, wolę sobie tak, wiecie, minimalnie coś tam nałożyć, ale oczywiście trochę potestuję. Pewnie w przyszłości zostanie ze mną jedna sztuka, a jedna poleci dla jakiejś koleżanki albo dla wspierających. Mam w tym miesiącu ogromną fazę na piegi, więc wrzucam również moją pomadę do brwi, której używam nie jako pomada do brwi, tylko moja pomada do piegów. Jest to pomada Freedom w odcieniu Caramel Brown. Uważam, że jest to idealny odcień do piegów, właśnie taki dosyć jasny, e, raczej po troszeczkę cieplejszej stronie, ale nie rudej. Jest to po prostu piegowy ideał, także wlatuje w tym miesiącu i będzie to piegowy miesiąc zdecydowanie. Następnie dwie maskary. Pierwszą z nich będzie Loreal Telescopic Lift, czyli viralowa maskara, którą używałam już kilka razy i za każdym razem mam inne odczucia wobec niej, bo raz się nie odbija, raz jak nagrywałam dla Was test, to się odbiła. Muszę po prostu porządnie stestować, żeby wiedzieć, czy się faktycznie odbija, czy się nie odbija, bo raz się odbija, raz się nie odbija i nie wiadomo. <laughs> Natomiast um, Billionaire z Hean jako maskara, która się nie odbija, jest pogrubiająca, więc gdyby tamta mi się nie sprawdziła, to ta będzie dobrym rozwiązaniem, jak będę musiała gdzieś pojechać i mieć pewność, że nic mi się nie odbije. <laughs> Kupiłam sobie w tym miesiącu cień bazę z Glam Shopu w odcieniu Truskawa. Chciałam kupić sobie ten produkt ym, w innym odcieniu, aby móc używać go między innymi jako róż, jako kreska, jako baza pod moje cieniowanie i zamówiłam ją sobie w drogerii D M i słuchajcie, przyszło mi w ogóle z datą ważności do sierpnia, także jest to taki, nie wiem, jakiś taki trochę felerny produkt. Ja oczywiście zgłosiłam reklamację, dostałam zwrot tej kasy, no ale mimo wszystko mam ten kosmetyk, więc chciałabym go trochę poużywać, no żeby nie wyrzucać po prostu całego dobrego kosmetyku.
Dzisiaj użyłam go na policzki, trochę źle rozrobiłam go sobie z podkładem i wyszedł mi zbyt intensywny zdecydowanie, ale doklepałam sobie podkładem i było wszystko ok. No na skórze teraz prezentuje się po prostu tak soczyście, że szok. A na usta wlatują pomadki N Y X Smooth Whip. Chciałabym je porządnie przetestować, popatrzeć, jak inne odcienie się rozprowadzają, bo widzieliście w teście ten kolor, który dosyć mocno się zjadał, nierównomiernie rozkładał, więc chciałabym posprawdzać, w jaki sposób można ich używać i właśnie na różne sposoby. Grubą warstwą, cienką, z konturówką, bez konturówki, wiecie, i jak się zjadają te poszczególne odcienie, więc chciałabym intensywnie w tym miesiącu poużywać sobie tych. W tym miesiącu postanowiłam nie brać żadnego różu, aby móc przetestować te produkty jako róż, czyli właśnie pomadki Smooth Whip od N Y X-a, bo te trzy kolory zapowiadają się właśnie jako dobre kolory jako róż. No i ten mój cienio, cieniobaza, którą właśnie w tym celu kupiłam, więc w tym miesiącu same kremowe róże. Potestujemy sobie. No i na koniec dwie paletki. Pierwszą z nich będzie paletka, którą Wy wybraliście w moim ostatnim odcinku, gdzie robiłam sześć makijaży paletką Affect in the Spotlight i tam w głosowaniu wygrała Zimna Mokka, więc postanowiłam nie wrzucać jej do kosmetyczki lutego, abyście mieli odpowiedni czas na głosowanie, ale właśnie wrzucimy ją sobie do kosmetyczki marca i nią na pewno będę nagrywać w tym miesiącu sześć makijaży, czyli cały tydzień makijaży tą paletką. I wiecie co, bardzo, bardzo stęskniłam się za kolorami. Więc postanowiłam, że wezmę sobie tą paletkę w tym miesiącu i jest to paletka z pojedynczymi cieniami z Glam Shopu i tutaj akurat ta zawiera wszystkie kolorowe odcienie, jakie mam, bo mam drugą z neutralnymi, a tutaj mam różne kolory i ona już do mnie krzyczała od połowy miesiąca, żeby weź mnie. <laughs> Więc biorę ją na marzec, żebym mogła poużywać sobie różnych kolorów, żebym nie musiała się ograniczać do jakiegoś jednego odcienia, więc mam pomarańcze, żółcie, czerwienie, fiolety, niebieskości, zielenie, wszystko, czego potrzebuję, żeby poczuć wiosnę. Bardzo się cieszę z tego wyboru. Będę używała jej sobie na pewno bardzo, bardzo namiętnie. No i wiecie, to są błyszczące wszystko cienie, więc jeden cień na całą powiekę i po prostu mam gotowy makijaż. Dzisiaj użyłam sobie tego odcienia i to jest alternatywka i w wewnętrznym kąciku tego, czyli fraszki. No wygląda przepięknie, robi, robi po prostu wrażenie. Więc w tym miesiącu te palety i oprócz tych produktów oczywiście moje kosmetyki z Project Pan. Jeżeli chcecie zobaczyć, co jest w nich zawarte, to zapraszam do obejrzenia odcinka, żeby tutaj nie przedłużać. I tak się prezentowała kosmetyczka miesiąca. Dajcie mi znać, czy któryś z tych produktów jakoś szczególnie Was interesuje, abym wiedziała, co recenzować w przyszłym miesiącu. Dajcie mi znać, co ląduje w Waszej kosmetyczce miesiąca, czy również prowadzicie taki challenge, takie wyzwanie, żeby wybierać sobie dane kosmetyki do testowania. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dla tego kanału. Zachęcam Was również do wspierania kanału, wtedy możecie dołączyć do naszej tajnej grupy na Facebooku i ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Hej!